Chodzę sobie na trakach, a ty urodziłeś się jako za dzieciaka, a, a. Chociaż każdy z nas zwiedza cały świat, ej, ej. Robię sobie, ej, robię sobie, wchodzę, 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 wchodzę. Nie daję tam się, kiedy, kiedy, kiedy leżysz pod ławką, najebany sobie. Ej, ej, tylko sobie zapamiętaj, że ja tylko tutaj nie na wyświetlach. Ej, ej, wbijajcie jak najszybciej. Tutaj na Instagramie, czy tam na YouTube. Ej, jak najwięcej lajków, jak najwięcej ziomów. Niech mi wbije wyświetleń subów też. A ty, a ona niech pije wódę cały dzień. Ej, ej, ej. Wchodzę, schodzę, wchodzę. Mój pierwszy tu kawałek. Wchodzę, wchodzę, wchodzę. Już nie dojrzałe? Wchodzę. Je, je, je. Wchodzę sobie dla wyświetleń. Je, je. Wchodzę sobie na wyświetleń. Eń, eń. A ty tylko, a ty tylko się jesz? Sobie kwas. No a ty w kiblu będziesz sobie srać? Chociaż tu nie w kiblu, bo cię nie stać nawet. Ej, ej. Będziesz se się załatwiał tu na trawie. Je, je.